Cześć, siemanko, z tej strony Zombie, witam was ponownie na moim kanale, witam was w nowej grze. Gra nie jest taka nowa, nazywa się Dangeon Kards, jest to bardzo fajna gra. Muzyka mi się wyłączyła chyba, nie wiem czemu, grałem w tę grę dużo, ale nie na tablecie, tylko na telefonie. Mamy tutaj postać pierwszą, rycerze na poziomie pierwszym, najlepszy wynik sześćdziesiąt sześć, nie wiem, o co chodzi. Lubi herbatę oraz książki, a książki o zbijaniu potworów. Rycerz ma dużo zdrowia. No zgadzam się z tym, ma dziesięć życia. Poza tym mamy tu jeszcze umiejętności. Nieskromnie powiem, że sam osobiście mam odblokowaną już tą umiejętność. Leczę, no ten masowy bonus, ale nie przydaje on się. Można mieć trzy. Mamy tą, ulepszymy ją. Ja raczej normalnie grając w to nie używam tej umiejętności, bo używam tego, tego oraz tego. Na czym polega gra? Mamy tu też osiągnięcia, to też nie jest istotne. Zacznijmy grę. Loch pierwszy. Witajcie w Dungeon, w Dangeon Kards. Mamy tutaj różne... Mamy dziewięć trzy na trzy kwadraciki. Na górze w jednym rogu mamy pieniądze, na tutaj ile nam się ładują ataki. Tutaj mamy broń, którą możemy sprzedać, ale użyjemy jej na nim. I tak. I no ta gra nie jest jakoś zbytnio ciekawa. To jest gra turowa polegająca na tych... Jest trucizna, ona nas oczywiście, jakby ktoś się nie domyślił, zatruwa. Przeciwnicy normalnie nie zadają obrażenia, zadają obrażenia łączne ilości ich życia, gdy w nich wejdziemy. <clears throat> Zabijemy tego goblina. Jak zauważyliście, mu się zwiększył worek. On zbiera monety i jak ma taki czerwony już wystający, to wypada z niego rubin. Rubiny są droższe od monet. Z trzech monet w jednym rzędzie robi się rubin. Jak widzicie, tutaj mamy teraz lodową różdżkę. Z tego nie będzie serii, od razu mówię, to jest jeden tylko film, żeby wam pokazać tę grę. Może ktoś pobierze, spróbuje w to zagrać. No jak widzicie, taka ciekawa gra.
Nim dalej, tym są różne dziwne, trudniejsze rzeczy. Jak widzicie, są skrzynki, które można otwierać. No, umarliśmy teraz, nie żyjemy, wszystko zapada się. No i na tym polega cała gra. Wstawiam ten film tylko dlatego, że nie mam co robić w domu, bo zamknęli szkołę <clears throat> przez pewnego wirusa. Nie można mówić jakiego, bo YouTube banuje. Brawo YouTube. Yy, właśnie nie, nie pokazujecie w ten sposób tego, że nie siejecie paniki, bo ludzie i tak mówią, że YouTube za to banuje, przez co sami pokazujecie, że panikujecie na ten temat. To nie jest dobry pomysł, przestańcie banować za tą nazwę. A ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Dzięki, na razie, cześć.